To są ci całe full boxy? To są te całe full boxy, od których każdy pada? To jest najgorszy full box, jakiego widziałem. On ma aurę odpaloną. Przecież to jest Thunderhag Enjoyer. On sam bloki stawiał. On nawet nie ma autotrapa, ja pierdzielę. On ma tylko autoweba, bo on pewnie na Doomsdayu ma autoweba, ale dobra, ja się od niego wywalę. Bo ja nie mam co tu zrobić, on ma... Czemu on nawet nie ma antyweba? Jestem znawcą cheatów. No weź, bo to nie ma sensu ta anarchia duelcy. Za chwilę też się odpalam, bo ja mam dość już. Jak tu trzeba wygrać, jak tu chcesz wygrać, to musisz mieć cheaty. Więc nie wiem. Mnie będzie gonił. Dobrze. Muszę pójść tam. Aha, bo tu się da budować, dobra. Muszę uważać. On ze mną nie wyrobi, ja jestem dobry, no. Te budki. O, podkopuję! Zaraz ze mną. Tapnął się. Padło mu! To jest ta cała anarchia? Patrzcie, patrzcie, to jest ta cała anarchia? To jest ta cała anarchia? Muszę mieć w drugiej łapie to.